No, witam ponownie. No, mała przerwa techniczna, bo po prostu się koparka, że tak powiem, zepsuła. Siedzimy sobie, odpoczywamy, myślimy o Auswunsdachu, kto pójdzie do kościoła, kto nie. No, bo my tutaj tolerujemy inne preferencje niż katolicość. Po prostu mamy różne wiary i wyznania. Ale do czego zmierzam? Zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda jak po powstaniu Spartakusa nabijali ich na takie pale, tam były krzyże, ale to można sobie dobić, nie? Łukasz tam dogra coś, no to mówi się, że dla każdego człowieka jest jeden pal, ale ja bym to inaczej ujął. Po prostu robi się jak zwykle, no. Tam mamy wspaniałą przerwę. To tyle, pozdrawiam wszystkich, którzy są w Polsce. Przede wszystkim Stanisławczyk mnie interesuje. Tutaj jest dla niego kilka tysięcy euro do wyrwania w kwietniu już. Dobra, na razie przerwa techniczna, siedzimy sobie, pa.